Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj odcinek w zasadzie beztytułowy tak naprawdę, bo dużo tutaj rzeczy nie mam wam do przekazania. Kiedyś wiem, że prosiliście mnie o to, abym pokazał wam jeszcze jakiś odcinek z latania helikopterem i ten odcinek właśnie teraz macie okazję zobaczyć. Tytuł mówi wszystko w zasadzie. Prawie już bym to wsadzał do idealnej rundy, ale, ale niestety zaliczyłem jeden zgon. Jeden zgon zaliczony był, także, no, także tytuł jest jaki jest. Wydaje mi się, że, że troszkę latania takiego fajnego, całkiem sympatycznego. Udało mi się na szczęście przez bardzo długi okres czasu unikać wszelkiego rodzaju latających er pe gów i innych rzeczy. E, Unikało mi się tego robić właśnie, ale starałem się też latać tak bardziej z głową, wiecie, że jeśli dopiero widziałem jakiś konkretny cel, dopiero wiedziałem, że coś się tam akurat dzieje, to, to wtedy się zbliżałem do tego właśnie celu. Grałem tutaj akurat ze znajomym, Pałko, także pozdro dla ciebie, Pałko. Przez dłuższy okres czasu tam lataliśmy, troszkę mnie też spawano, także było zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Taka jeszcze jedna mała dygresja odnośnie właśnie tego helikoptera i ogólnie odnośnie takiej zmiany jednej, która nastąpiła w materii helikopterów transportowych, jak i tych zwiadowczych odnośnie Battlefielda trzy. Teraz też się ostatnio o tym właśnie zorientowałem i można latać zupełnie troszkę inaczej, jeśli chodzi o teamplay z ludźmi, którzy są u ciebie na pokładzie. Może to troszkę zabrzmiało bardzo skomplikowanie, ale generalnie chodzi mi o to, że teraz, jeśli mamy człowieka na miniganie w helikopterze transportowym, to nie musimy się aż tak bardzo bokiem ustawiać, aby on mógł strzelać na wprost, tak jak my widzimy, ponieważ teraz te minigany są zdecydowanie bardziej mm, mobilne, można nimi zdecydowanie w większej ilości kątów zakręcać, przez co właśnie nie trzeba się aż tak specjalnie perfidnie bokiem ustawiać, aby ktoś mógł ostrzelać powiedzmy piechotę albo, albo jakieś działko czy samochód.
I bardzo podobnie jest właśnie w przypadku chociażby tych helikopterów zwiadowczych, którym ja latam tutaj właśnie w tym momencie. Jeśli Pałko by chciał, to mógłby spokojnie na przykład ten pojazd, który przed chwilą udało mi się zrejpić, rozwalić R P G-iem bez jakiegoś specjalnego udziału z mojej strony. Wystarczyłoby, żeby po prostu w niego nakierował. Po prostu pasażerowie mają zdecydowanie więcej możliwości mobilnych. Dobra, słuchajcie, o czym ja tutaj chciałem teraz z wami sobie pogadać? Tak troszkę w sumie o, o dupie Marynie, wydaje mi się. Jest to ostatni materiał z, z Battlefielda cztery bety. Ostatni materiał z Battlefielda cztery bety. Ostatnio zauważyłem w ogóle, że i tak swoją drogą kiedyś też wrzuciłem coś z czołgu, ale zauważyłem, że generalnie chyba wolicie wszystko poza czołgami na moim kanale, tak mi się wydaje, chociaż to jest zupełnie zrozumiałe, bo ja nie jestem czołgistą, a, a siedzenie takie w tym czołgu to faktycznie może mało przyjemnie się oglądać. Tutaj jeszcze wiadomo, że nie ogarniałem <laughs> troszkę. Powiem wam, że to był meczyk chyba po jakiejś dwudniowej albo jednodniowej przerwie, w której miałem jakieś egzaminy takie duperele. No i wiadomo, że, że z ogarnieniem, z ogarnięciem tego pada było, było różnie. Ale spokojnie, spokojnie, tutaj jeszcze też nie zginę właśnie dzięki moim ziomkom na pokładzie. Co ponadto, słuchajcie, niedługo pożegnam się ze starą, poczciwą konsolą Microsoftu Xbox trzysta sześćdziesiąt. Tak, moi drodzy, będę ją sprzedawał. Będę ją sprzedawał. Mamy dwudziestego drugiego października, zbliża się powolutku, powolutku data e, Battlefielda cztery. E, zbliża się też już wielkimi krokami data e, PlayStation cztery, jeśli chodzi o, o premierę. I ja to sobie wykoncypowałem w taki sposób, że mój jeden znajomy będzie miał PlayStation cztery w miarę szybko. Wtedy ja zbieram plecak, <laughs> zbieram laptopa, zbieram elgato, idę sobie do niego, patrzę, czy wszystko z tym elgato działa tak, jak ma działać i jeśli tak będzie, to w bardzo krótkim czasie również kupuję PlayStation cztery, aby, aby mieć je jak najwcześniej, z tej prostej przyczyny, że chcę dla Was robić materiały jak najwcześniej z tej nowej generacji. Także decyzja w moim mniemaniu została, została podjęta z tej prostej przyczyny, że tak jak mówię, PlayStation cztery będzie, będzie wcześniej. PlayStation cztery już tam z tego, co prawda słychać w kuluarach czy oficjalnie, że ma być mocniejsze. No naprawdę ciężko mi to określić. E, ciężko mi określić to, czy ma być mocniejsze, czy ma nie być mocniejsze. To nie jest w każdym bądź razie priorytet mojego wyboru.
Priorytetem jest wcześniejsza dostępność i w zasadzie jedynym minusem, tak na dobrą sprawę, na początku i dalej o tym myślę, jest ten pad, jest ten nieszczęsny pad. Ostatnio go oglądałem i, i, i może troszkę te analogi zostały poprawione w tym względzie, że są troszkę może podobne nie przez ułożenie do analogów Xboxowych, tylko poprzez te wgłębienia na nich. Ale wiem, że trzeba będzie się przestawić na te analogii i mam nadzieję, że nie będzie mi to sprawiało dużych problemów. Nie wiem, czy wygraliście, czy gracie na PlayStation. Na pewno gracie. Możecie mi powiedzieć w komentarzu, jak to wygląda. Wy się pewnie przyzwyczailiście, także nie ma problemu, ale czy na przykład jeśli latacie, to wam te analogi nie nachodzą na siebie, jakoś nawzajem nie przeszkadzają w machaniu nimi. Rozumiecie, o czym mówię? Tak samo w piechocie. I właśnie dlatego postanowiłem, że jeśli będę miał okazję, a już poszukałem sobie odpowiednich przejściówek, żeby po prostu zakupić sobie taką przejściówkę między padem DualShockiem dwa z PlayStation dwa a Xboxem trzysta sześćdziesiąt, bo DualShocka trzy z PlayStation trzy podobno się podłączyć nie da. Dlatego będę starał się po prostu spróbować, spróbować polatać na analogach z DualShocka dwa z PlayStation dwa, żeby zobaczyć, no, z czym to się je. Z czym to się je, bo jeśli gra się przez długi, długi okres czasu na padzie Xboxowym, który jest zdecydowanie lepszy niż pad do P S cztery, to wydaje mi się, że, że, że taką opcję trzeba wykorzystać, także sobie sprawdzę to na spokojnie, zobaczę i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Teraz tak, moi drodzy, jak już sobie tą konsolkę kupię, to e, oczywiście priorytetową grą, jaką będzie, będzie Battlefield cztery. To nie ulega wątpliwości. Rocket, z tego co się orientuję, no też kupuje PlayStation cztery, ale no to wiecie, to jeszcze jest kwestia, kwestia dyskusyjna. My tutaj chcemy wybrać taką konsolę, która, po prostu taką konsolę, żebyśmy wybrali ją razem, tak, żebyśmy dalej robili to, co robimy tutaj dla was. Rocket założyłby wtedy konto w jakimś tam krótkim, w takiej nie dość odległej przyszłości. W grę wchodzi też zakupienie nagrywarki, żebyście mieli profesjonalne, fajne dual visiony właśnie z konsoli, konsolowe edycje, że tak powiem, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mam nadzieję, że Rocket nie rozmyśli się i podejmie decyzję właśnie w kwestii wyboru PlayStation cztery. E, oczywiście, jeśli ja miałbym wybierać, jeśli okazałoby się, że Xbox wychodzi wtedy, kiedy wychodzi PlayStation cztery, to podejrzewam, że wybrałbym tego Xboxa, ale, ale czas to pieniądz w pewnych przypadkach i, i chcę po prostu wykorzystać, wykorzystać moment w pewien sposób Wykorzystać moment dotarcia do jeszcze większej ilości ludzi zainteresowanych rozgrywką, a wiem, że zdecydowanie więcej rozgrywek z peceta będzie niż, niż z konsol. Dlatego, dlatego chcę po prostu tak to rozegrać, a nie inaczej. Są na szczęście grupy w, na P S cztery, już będzie możliwość rozmawiania takiego nie przez VoIP-a, tylko normalnie przez, przez, przez takie grupy live'owskie jak, jak na Xboxie. Także wszystko to, czego nie było dotychczasowo, to, to, to w końcu się pojawi. Ja osobiście miałem PlayStation dwa kiedyś i, i nie narzekałem, ale to było jeszcze czasów, w których nie grałem online, także, także nie mam do końca porównania, ale tak jak mówię, porównanie będę miał. Znajomy również konsolkę będzie miał, zakupi ją, także, także wtedy podejmę ostateczną decyzję, ale, ale będzie to, będzie to PlayStation cztery, jeśli wszystko będzie tak, jak mi się teraz wydaje, a wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazują. Troszkę się rozgadałem w kwestii tej konsoli, tego wyboru. Kiedy już taką decyzję podejmę o sprzedaży tej konsoli, to zostaniecie o tym poinformowani. Ja sobie postaram się nagrać jeszcze wcześniej różne materiały, żeby po prostu wam je wrzucać, żeby na kanale dalej coś się działo, a w momencie, kiedy, kiedy, w momencie, kiedy już tą konsolę będę miał, będziemy normalnie, normalnie robić sobie nagrywania z, z PlayStation cztery. Nie wiem do końca, kiedy wychodzi next-genowa wersja Battlefielda cztery. Jeśli natomiast trzeba będzie na nią troszkę poczekać, to zajmiemy się przez chwilę jakąś inną, e, inną produkcją. I tu jest właśnie ten jeden zgon, o którym mówiłem. No niestety nie udało się mm, tego dotrzymać do końca. Także już sobie darowałem siadanie do, e, do helikoptera. Przesiadłem się na, e, jak widzicie, Recona. Parę killi fajnych. Oczywiście zdecydowanie więcej z C cztery niż z głównego karabinu e, mi powpadało. Chciałbym nauczyć się naprawdę strzelać tym, tymi karabinami, bo, bo to jest fajna, fajna sprawa. Czuję się power w tym, w tym strzelaniu. Jest wiadomo inny feeling. I nie wiem dlaczego, ale zawsze jak zaczynałem jakieś nowe gry, czy to multiplayer, czy, czy zupełnie singleplayerowe rozgrywki, to zawsze starałem się wybierać broń, która jak najbardziej imitowałaby broń snajperską. Może dlatego, że snajperem trzeba wykazać się po prostu, wydaje mi się, troszkę większymi umiejętnościami, jeśli chodzi o celowanie, niż w normalnych pukawkach tego rodzaju. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może dlatego, może nie dlatego, zobaczymy. I tutaj, jak widzicie, fajna opcja. To jeszcze o tym nie wspominałem, ale w Battlefieldzie cztery te pistolety wydają się być zdecydowanie bardziej kompetytywne w kwestiach walk z, z karabinami, czy różnej maści innymi niepistoletowymi brońmi.
Czego wielokrotnie pewnie mieliście okazję się przekonać o tym, że jednak ten pistolet power ma. I o dziwo, ja tak patrzyłem sobie na statystyki, okazuje się, że to P dwieście dwadzieścia sześć, o ile się nie mylę, ma lepsze statystyki niż M dziewięć chyba, bo tak właśnie to widziałem i, i dlatego, e, dlatego właśnie w tych gameplayach używałem zazwyczaj tej, e, tego pistoleciku, jakim jest P dwieście dwadzieścia sześć. Teraz mogę trochę pomylić nomenklaturę, ale nieważne, nie o to chodzi. Także moi kochani, ja mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. To był ostatni materiał z bety Battlefielda cztery. Następne materiały wracamy do Battlefielda trzy. I mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu. Powtarzam się po raz drugi, ale nic nie szkodzi. Pamiętajcie, Kromka lata, Kromka radzi, Kromka nigdy Was nie zdradzi. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania. Niedługo dwa tysiące, tak na marginesie. I do usłyszenia w następnym materiale. Siema! Chińskim. Haha, dlaczego tak? Ano postanowiliśmy ze znajomymi wsiąść sobie do transportera e, helikopterowego Bravo Rocket za T V-ka, tak na marginesie. No i spróbowaliśmy pobawić się troszkę na trybie Obliteration, oczywiście biorąc pod uwagę